Cześć, witam wszystkich. Piątek, piąteczek, piątunio. Wyjeżdżam właśnie z Mörfelden-Walldorf z Aldi. Tura dzisiaj ok, ale nie obyło się bez zamieszania już na samym początku, dlatego że do firmy ostatnio sobie przyjeżdżam na styk, bo nic nie jest gotowe dużo wcześniej. Wcześniej bywało na przykład, że przyjechałem sobie na godzinkę w pół do ósmej, zatankowałem na przykład samochód, wszedłem do biura, papiery już były gotowe, a za 15 ósma wyjazd i przed 15 koniec. No tak było w sierpniu i opłacało się wtedy wcześniej przyjść, natomiast ostatnimi czasy się czeka nieraz nawet do 9, nawet raz czekałem do za 20 dziesiąta, więc bez sensu przychodzić tak wcześnie. Jeśli... O, nawigacja się przycięła, trzeba ją odświeżyć, kurde. Trzeba odświeżyć, bo się przycięła. Adresik. Nie Mörfelden-Walldorf. Bingen. Steinackern, jedyneczka. Jedyneczka. W prawo. W prawo jedziemy. I tak. Wszedłem do biura ci dokładnie za 1 ósma. A 15 po ósmej już z firmy wyjechałem. Także nie musiałem za długo na dokumenty czekać. Wszystko było gotowe. No i Aldi Mörfelden-Walldorf Trocken mówi. No to elegancko, kurde. Ja rozładowywuję, a gość do mnie przyszedł i mówi, że te Red Bulle, które rozładowywujesz, to są tylko dwie palety do nas, bo u nas tylko 250, a na Frische tam na drugi magazyn musisz wziąć wszystkie te 350 czy 335 tam jest. Ja mówię, poważnie? Mówi, no tak. I wiecie, nie byłoby z tym jakiegoś większego problemu, gdyby oni nie popakowali tego tak, że paleta Red Bulla, a na tej palecie Red Bulla chleb.
Chleb, jakieś ciasta i to wszystko tak było popakowane. Nie było, że Red Bull gdzieś z tyłu jest albo z przodu, tylko tak było. I kurde, musiałem wyciągać po dwie palety z samochodu, ściągać tą z góry, jeszcze tam układać, bo u nich się sortuje, kurde, że takie ciasto z takim, taki chleb z takim. I pierdzieliłem się z 16 paletami godzinę, bo musiałem z powrotem te Red Bulle załadować, później podjechać na Frisze. Na Frisze oni już wiedzieli, bo ci do nich zadzwonili. Ja mówię, że mam 6 palet tylko do was. No tak, ale nie mamy miejsca, 15 minut musisz zaczekać. Po 15 minutach przyszedłem. Dali mi rampę, ale nie było znowu wózka do rozładunku. Musiałem poczekać, aż gość skończy. Rozładowałem. No i teraz jadę do Aldi Bingen. Mam nadzieję, że tam trocken też będzie trocken, kurde, bo tutaj rozładowałem sobie normalnie w swoich butach, w swoich sportowych butach, tak jak chodzę, ale tam już muszę założyć, bo tam się czepiają wszystkiego, że tam muszę już buty robocze założyć. Fotoradar. Drugi. Ładnie, na prędkość i czerwone światło ustawione. Także do Bingen według nawigacji po 12:05. Chyba że tam będzie coś zakorkowane, to trochę później. Myślę, że do 13 rozładuję i będzie pewnie odbiór Schmelzer. Tak mi się wydaje. No ale zobaczymy. Mogą być 3 odbiory. Taki koras. <coughs> Trzeba by Google Maps odpalić, zobaczyć, co Google Maps pokazuje. 12:34. Ruszyła się tylko jedna strona, bo zjazd odblokowany. No ale tam nie ma jak objechać tego. No i niestety dalej w koreczku. Dalej w koreczku, dalej w koreczku. I będzie zaraz stop. No niestety. Słabo to wygląda. Co tu się odwala? Że godzinę już, kurde, w takim korku. Godzinę.
No niestety, jeszcze trzeba dookoła gdzieś jechać. Kurde, tu już z tej strony samochody wypuszczają gdzieś. Jak to był wypadek, to naprawdę gruby. Oni to jakby nawracali, kurde, samochody. No i to mi każe z powrotem nawracać. Nie no. Zjadę, stanę i zapytam się, co dalej, bo nic nie zrobię. Nie ma innej drogi. Stanę, popatrzę, ale kurde, no do Bingen nie ma innej drogi, ze dwie autostrady i tyle. Mają do mnie oddzwonić, ale ja sobie tu znalazłem, kurde. Duży może więcej, spierdalaj. Będziesz mi tu przyspieszał, kurwa. Tędy powinienem dojechać według nawigacji. Tu jest kawałek, gdzie jest przykorkowany i później z powrotem niby na 60. Ładne spóźnienie, z półtorej godziny, kurde, jak zajadę na wpół do. Takie tam malutkie spóźnienia. Najgorzej, bo jest Aldi do drugiej. 7,5 tony, kurwa, Anliga Frei. Mordę jebana. 7,5 tony. Jak będzie jakiś mostek, to w pizdu. 30 na godzinę. No tylko jeszcze fotoradaru jakiegoś nie było, kuźwa. Taka sytuacja, panie.
Same osobówki za mną jadą. Nie będzie fotoradaru i żadnego wiaduktu ani mostka, no to jakoś przejadę. O kuźwa. Co tu jest? <laughs> Ja pierdolę. Panie szanowny. To ja tędy muszę, bo tam nie przejadę, kurde. Fajnie, fajnie. Zaraz będzie koniec drogi. Ajajaj, kurde, panie. Kurwa, tam już w ogóle zakaz dla osobówek jest, panie. No to fajnie, kurwa. No to zajebiście. Zajebiście teraz, panie, kurwa. Teraz nie przejadę już nigdzie tu. No to fajnie, no to fajnie. Google Maps, kurwa, panie, i te sprawy. Ja pierdzielę. Taki fajny ten <laughs> piątek, piąteczek, piątunio. Żeby się nudno nie zrobiło. No gdzie tu nigdzie nie wjadę, panie, kurde. Wszędzie koniec drogi. Do 200 metrów zawróć, kurwa, tak. Taka sytuacja.
Kurde, gdzieś tak czy tak muszę nawrócić. Nie będę kurwa tyłem cofał całą drogę. Ja pierdolę. Tylko że tu nie ma gdzie zawrócić, kurwa. To jest najgorsze. No, słucham. Aha. Mhm. No. Dziwne. Kurde, jeszcze się wsadziłem w taką kurwa drogę, że ciężko wyjechać teraz stąd. Nie ma gdzie nawrócić, kurwa. Już chyba z pół kilometra <laughs> cofam. No. No mówi mi, którędy jechać, ja już znalazłem drogę, którędy jechać, ale kurwa pokazała mi nawigacja jeszcze inny skrót, ale to na osobówkę, kurwa, a nie na ciężarówkę. Nie ryzyko, jak już wjechałem. Teraz muszę z powrotem stąd wypieprzać.
A ja pierdzielę. Muszę tu pojechać, kuźwa. Nie ma innego wyjścia. Kurwa, jak to będzie gdzieś zablokowany taki na wąski przejazd. Mam nadzieję, że nie będzie zamknięta droga, ani gdzieś jakiejś zwężki takiej, że nie przejadę. O, fajnie tu auta stoją. Ja pierdzielę. Się ludzie patrzą jak na głupka. Zakaz 7,5 tony. No ja kurwa takim skurwysynem 40 ton się wie. Dobra, nie ma żadnego mostka, nie ma żadnej tej. O. Dobra, udało się to przejechać, kurde. Ładnie się opóźniło, kuźwa. 1,5 godziny, panie, w dupie. 17, okej. Może dzwonili już tu, kurde, panie. Mhm. Wiedzieli, panie, że korek zablokowany.
Dobra, wyprostuję się ładnie. Papiery trzeba wziąć i iść rozładować. Bo jeszcze dwa odbiory do zrobienia, kurde. Dzisiaj. Halo. O, o. To są badziewne te gumy, kuźwa. Dobra. Odjazd załadowany. Nie, ja ładowałem, goście ładowali. Tu szybko idzie. I zostało 99 km do przejechania. Półtorej godziny, 16:18 według nawigacji. Przedtem według nawigacji była 12, a przyjechałem kuźwa na 13:30. Dzisiaj może być zakorkowane, zobaczymy. 16:22. Au! Powiem szczerze, nie spodziewałem się, że skończę o 16:20. Kurde, przez to, co się dzisiaj działo. O, tu jest zajęte. Przez to, co się dzisiaj działo, przez te korki i te zagmatwania, no nie spodziewałem się, ale grunt, że już po robocie. Au! Au! Kilometrów 236.
Tankowanko fury jeszcze, tankowanko fury. Fura zatankowana, szyba przemyta. Można auto odstawiać i na chatę.